Hejeczka, kochani, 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 kochani. Dzisiaj będzie taki odcinek z iściem do przedszkola i w ogóle z tym umówieniem do przedszkola. Ym, jak nie, nie, jak nie oglądaliście odcinka z no, zrobieniem tego, tego przedszkola, to zapraszam was na mój kanał i włączcie sobie, bo naprawdę opłaca się. No to zaczynamy. Mm. Ojejku, Piotrek, dobrze, że mnie obudziłeś. No, trzeba wstawać, idziemy do pracy. Znaczy, ja nie idę, ale wy idziecie, więc ja się umyję troszkę później, a ty się coś ubierz w garnitur. No to w garnitur, a ja ją dam do przedszkola, a ty odwieź Majkę. Dobra, to już idę po Maję, to goń. Dobra. Okej, Piotrek już chyba poszedł z Mają, pominęło już pół godziny, to na pewno już poszedł z Mają. Ym, ja się ubiorę i naprawdę po dzisiaj jedziemy do tego przedszkola i wolałabym, żeby się nie spóźniliśmy po, po tam, no nie wiem o której. E, dzisiaj pierwszy dzień dziewczynki będą, więc mam nadzieję, że im się to spodoba i że będą chciały tam chodzić. Lilkę zostawię, a Lilka zostanie sobie w domu. Dziewczynki, ciocia, mamusiu, idziemy do żłobka i po żłobku idziemy na operację, bo pani zmieniła, więc będziesz musiała niestety ale chodzić na kulach. Nie no. Emilkuś, tak mamuśku? Idziemy na, o, na za chwilę idziemy na operację, znaczy nie za chwilę. Wstajemy, wstajemy, proszę tutaj się nie lękać, dzisiaj idziecie do żłobka. Do żłobka, pociu, mama, jak pani nas bije, co ty gadasz? Tam są dwie panie i panie nigdy was nie zbiją, no dziewczynki, przestańcie. Mamo, a jak na serio nas zbiją? Ach, zobaczysz, jaka miła będzie ta pani. Na pewno ci się tam spodoba. A jak mi się nie spodoba, to ja nie wiem, co zrobię. No na pewno idziecie i to teraz. Myliście już zęby? No, myliśmy. Na pewno. Na pewno. W nocy. No dobra. Jedziemy już na dół? Nie, bo y, chyba tam zjecie śniadanie. Aha. A ty dzisiaj, mamo, zostajesz w domu? No tak jak zawsze. Aha. Mamo, jak nas biją? Dziewczynki, przestańcie. Patrzcie, jaki macie świetny plac zabaw. <gasps> Tutaj będziecie pewnie wystąpiać, huśtawki macie, no wszystko, co potrzebujecie. Puk, puk. Zapraszam.
O. Dzień dobry, dzień dobry, proszę zamykać drzwi, bo to jest troszkę zimno, więc no. Aha, tutaj proszę mam tak, ym, Nelę i Emilkę. Nelę i Emilkę, no już patrzę, czy takich coś, coś jest. Aha, tak, tak. Ale nie wiem, kiedy ich odbierać, tak, tak, tak. Do dziewczynki, wy już się idźcie bawić. Dzień dobry, dzień dobry, jak się nazywacie? Nela i Emilka. Nelcia i Emilka. Hej. Cześć. Okej, czyli tak, ym, ym, dobra, najpierw dzieciaczki. Najpierw dzieciaczki, tak, o, najpierw dzieciaczki jak przyjdą wcześniej niż siódma trzydzieści, to się bawią, ale mogą przyjść o szóstej już do przedszkolka. A później, mhm, później, ym, no, spró- później e, robimy obecność i y, witamy się wszyscy ze sobą i w ogóle no. A tak to rano można się jeszcze pobawić, ale później jak wszyscy już przyjdą, to witamy się ze sobą i omówimy swoje imienia, tak jak na przykład teraz będziemy. Później mamy takie śniadanie, więc proszę już dać ją na ósmą, żeby już dziecko było. E, Mamy śniadanie. Mhm. Śniadanie zanim wszystkim ogarniemy, to będzie, o, to będzie już dziewiąta. Mm, Po dziewiątej dzieci chwilę mogą, musz, chwilę mogą się jeszcze pobawić, tak piętnaście minut. Mhm. Później tak o dziewią-, o, już pani mówi, o dziewiątej trzydzieści wy-, wychodzimy na pole na godzinę, czyli już będzie już dziesiąta trzydzieści. Mhm. Później bierzemy wózki, znaczy robimy siku jak coś, czyli tak piętnaście minut, to dziesiąta czterdzieści pięć. Mhm. I później wychodzimy na spacer na, do parku albo gdzieś bliżej na jakieś godzinę. Mhm. I później, ym, czyli tak, y, jedenasta, ym, tak jedenasta pięćdziesiąt już będziemy w żłobku. Ym, chwilę dziew-, zanim my wrócimy, to oni jeszcze mogą się pobawić, to już będzie, yy, czekajcie, dwunasta, później ym, o dwunastej ym, robimy jakieś potrzeby, sp-, ym, sprzątamy salę i y, jemy obiad. Mhm. Później po obiedzie idziemy le-, na obiad, to czekaj. Obiad to była jedenasta.
Pięć. To obiad, y, obiad trwa tak samo, czyli jakąś godzinę, znaczy pół godzinki. jedenasta pięćdziesiąt to już będzie ta dwunasta trzydzieści. Później em, ogarniamy ich do spania, to pięć minut. dwunasta trzydzieści pięć. Em, później idziemy leżakować dwie godziny. trzynasta, czternasta, a później się bawimy też em, godzinkę, piętnasta, a później em, już idziemy jeszcze na y, godzinkę na pole, czyli o piętnastej można już ich odbierać. No więc no. No więc będzie taki plan, czyli wcześniej się raczej nie da odebrać. No wcześniej raczej nie, ale później jeszcze trwa świetlica dwie godzinki, więc można jeszcze pójść. My będziemy jeszcze te dwie godzinki i będziemy się opiekować, jak jeszcze rodzice nie odbiorą dzieci. Mhm. Dobra, super. Właśnie, właśnie ja kończę pracę, znaczy ja teraz jestem na... Ym, bo mam dziecko, to ja na razie mam wolne, więc... No więc ja bez problemu mogę odebrać nawet jak coś się stanie. Mhm. Dobra, to jak coś będziemy dzwonić przed, przez ten laptop. Okej, ja się pożegnam z dziewczynami, już będę szła. Dobrze. Pa Emilka, pa Nela, pa mamusiu, to do widzenia, do widzenia. Chodźmy już, musimy już iść pozałatwiać ważne sprawy. Okej, dzieciaczki, może troszkę weźcie te zabawki z podłogi, żeby nikt się nie wyśliznął, no i musimy się poznać. Wszyscy w rzędku. Dobrze, proszę pani. Dobrze, i będziemy obliczać. Pani będzie sprawdzała obecność. E, dobrze. Julka. Jestem. Mm. Em, Szymon. Jestem. Ym, Kacper. Jestem. Emilka. Jestem. Nela. Jestem. Wszyscy są i teraz będziemy super. I teraz ja już, teraz będziemy obliczać, a ja tu sprawdzę ważną sprawę. Dobra. Jeden, jeden. Super. Brawo. Dwa. No. Trzy. Cztery. Pięć. Pięć dzieci. Idealnie. Teraz mówię swoje imię. Jula? To ja, ja jestem Jula. Dobrze.
Szymon. Ja jestem Szymon. Powtórzcie. Ja jestem Jula. Ja jestem Jula. Ja jestem Szymon. Ja jestem Szymon. Super. Teraz Kacper. Ja jestem Kacper. Ja jestem Kacper. Teraz ja jestem Emilka. Ja jestem Emilka. No i teraz ja jestem Kacper. Wszyscy razem. Ja jestem Kacper. Ja jestem Emilka. Super bombka. I ostatnia osoba, Nela. Ja jestem Nela. Ja jestem Nela. Ja jestem Nela. Ja jestem Nela. No pięknie. Teraz my z panią będziemy mówić swoje imienia. Ja jestem Dorota. Ja jestem Dorota. Ja jestem Wiolka. Ja jestem Wiolka. Ja jestem pani Dorota. Ekstra, super. Teraz będziemy jeszcze, możecie się chwilkę tutaj pobawić, bawcie się i porozpoznajcie się i zróbcie przyjacielskie, no, sprawy. Okej, już wszyscy. Dobra, jak pamiętam, ty jesteś Szymon, a ja, a ja pamiętam, że jesteś Nela. Ja pamiętam, że jesteś Emilka, a ja pamiętam, że jesteś Szymon, ja pamiętam, że jesteś Nela, a ja pamiętam, że jesteś Emilka. Okej, okej, już wszystkimi się poznaliśmy. No i co? No i jak? No i teraz ym, będziemy wszyscy wymieniać. Nela, jak ona się nazywa? Julka. Jak on się nazywa? Ej, i ten... I Kacper. No to nie znasz wszystkich. Kacper, okej. Jak on się nazywa? No przecież, że Szymek. Jak on się nazywa? Emilka. Szymek, jak ona się nazywa? Emilka, jak ona się nazywa? Nela, jak on się nazywa? Y, Ka... Kacper. No, czego nikt nie pamięta takiego. Trudne. Jak ona się nazywa? Okej, um, dobra, jeszcze raz powiedz mi, Szymuś. Wszystkich. E, to jest Kacper. Kacper, co ty tam masz? Nie, to jest, niech pani tego nie widzi. A Kuba? Nie, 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 nie. No, Kacper, Julka, Nela i Emilka. Szósteczka. Żartuję, nie ma, te przedszkole nie zna oceny. Znaczy ten żłobek. Emilka. Emilka, kto to jest? Yy, Kacper, Szymuś i Julka i Nela. Ekstra. Kacperek. Julka, Nela, Szymuś, Emilka i Julka. Jula, czyli ja. Kacper, Szymuś, Nela, Emilka. Ekstra. No już się widzę, że poznaliśmy. Ja się najbardziej cieszę z tego, no, zjawiska. Teraz będziemy jeść śniadanko. O, no, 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 ja już wszystko sprawdziłam. Mhm, mhm. Dobra, to Kacper serio kupę zrobił. Kupę? Mogłeś powiedzieć nam, że robisz kupę. Ach, Kacperku, idź siku. Dobra. Okej, siadaj już na swoje miejsce, proszę normalnie. Chodźcie, dzieciaczki. Nela, ty masz kulę? Co sobie zrobiłaś? No, długa historia. Nie mów, proszę. Nie powiem pani, bo to są em, sprawy rodzinne. Mhm. Dobrze, nie pan. Nie musisz mówić. Okej. Dobra. Okej. Dobra, to ja przygotuję im talerzyki. Proszę. Ojejku. Wody tutaj nie wolno na razie. Proszę. O, poczekaj. Pomarańczowa kaszka. Jak twoja kupa wygląda, ale to jest dla dzieci. I picie. No. Spokojnie, nic się tutaj nie działo. Okej, no, gdzie jest ten talerz? Czekaj, to ja zrobię dla dziewczynek, a ty dla chłopców. Dobra. Czyli to jest pani Dorota, to jest pani Wiolka? Tak. Znaczy Wiola! Przepraszam. Nic się nie dzieje. Mhm. Ojejku, to nie dzieje. Cyk. Jeszcze, proszę, cyk, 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 cyk. Ściąg sobie kulę. Cyk, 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 cyk i cyk. Jemy. Dobrze, proszę pani. O, bardzo ładnie mówisz.
Pięknie, następny. Ja już zjadłam. O, cieszę się najmocniej. Następna. Mm. Ale dobrze robisz jedzenie. My w domu jemy coś innego, tak? Co jecie? Na przykład jajko na miękko, no najróżniejsze rzeczy, ale już nie jemy takich ciapek. Aha, czyli pan robi coś innego. Nie, proszę pani. Jeszcze ja. Dobrze, teraz będziecie mieć chwilę na wykupkanie po tym wszystkim. I jeszcze... Mm, dobra, ty Nela sobie załóż kulę. No i pro, idziecie na kupę. Jak ci kupę? No to chodź już tą kupę robić. Aj, już mi wyleciało. Wiem, że to ciapka. Przestań. Teraz to jedz. Wy, wyłaziłeś nam czapkę. Chyba ci musimy dać pieluchę. Nie, proszę pani. Ach, no to właśnie, rób. Ostatni raz ty siku. Coś jeszcze chce? Nie. Dziewczynki, no. I idziecie teraz wszystko posprzątać. Wszyscy wszystko posprzątać, proszę. Okej, to my może tak. Tutaj nie ma żadnych szuflad, więc posprzątajmy to w inną kubkę. O. Chyba jest posprzątania. Dobra. O, już widzę, że idzie Dorota do nich, bo ja nie wytrzymam. Widzę, że już zrobiliście. Tak. Uhu! Nela! Cio! Nic już nic. Kochana, dobra. Ja! Przepraszam, Nela. Dzisiaj jedziecie na operację, słyszałam. No, jedziemy na taką smutną operację. No, współczuję ci, ale no niestety. Dobra, teraz jedziemy. Znaczy idziemy do na plac zabaw. Więc jak coś, to za chwilę idziemy do parku. Znaczy musicie zrobić swoje sprawy. Się wysikać, wykupkać. Ym, I będziecie już gotowe. Chodźcie. To ja może najłatwiej sobie tutaj pocykam, bo ja nie mogę zostać z takich rzeczy. To my sobie pohuśtamy się wszyscy. Hmm. Nelcia, co ty taka smutna? Bo ja mam kulę i nie dam rady nic robić. Bojku, możesz nam coś za... Możesz nam coś zatańczyć. Doplać! No, my tutaj widownia już czeka. La bodziu, bodziu, guś, sibi, bum. Pięknie!
Godzinę później. Ojejku, dzieci już naprawdę długo się huśtacie, śpiewacie, no bujacie. No wszystko chyba robiliśmy na tym polu dzisiaj. To co ja poradzę? Chodźcie. Teraz kto coś wszyscy. No i właśnie o to mi chodziło. Mhm. Pieluchy ktoś? Nie. Tutaj już twoje jest ten nocnik. To jest twój. Nie, odwrotnie. Mhm. To jest mój. Mhm. Dobra, już wszyscy się wysikali. Tak, proszę panią. To wszystkich podcieramy, no. O, pięknie. Pyk, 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 pyk. Wszystkich potarłam, to idzie, nie wiem, do kosza. Tu mamy, jak widzicie, kosz. No i, i wszyscy idą do wózka. Tynera idzie już w kulach. Nas jest pięć, nie wiem, jak my was pójdziemy, ale no. Ale przyjdzie niby jeszcze trzecia pani, bo w sumie w przedszkolu są trzy nawet panie. I uniesie jedną z was. Dobrze. Ojejku, ja się spóźniłam otwierać mi te drzwi i zamykać. Idziemy teraz na spacer. Hej! O, jakaś ty piękna! Emilcia, słyszałam, tak. Cześć. Hej. Czego ty w szlafroku? Po, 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 z kąpieli wyszłam. Aha. Dobra, nieważne, chodźmy już. Jejku, chodź, no już nie... Na... Jejku, jejku, już nie narzekaj. Dobra, zjedliście śniadanie, smakowało. I to jak? Idziemy na spacer i już będziecie iść spać. I no już idziemy, no i tyle. No jeszcze po... nie będziecie chcieli się bawić. No nie. Półtorej godziny później. Ojejku, już. Ech. Półtorej godziny później. Okej, już jesteśmy. Troszkę się zmęczyliśmy, ale no już nieważne. Okej, kochani, teraz będziemy jeść obiadek, więc proszę was, ym, ja już będę poszła do domu, no bo umówiłam się, że wiesz, jesteśmy, no, że są dwie panie, ale jak potrzeba, to są aż trzy. Ale raczej nie potrzeba, więc no. Więc papa, pa! Ale ona mnie fajnie niosła, normalnie najfajniejsza pani. Cały czas to pośpiewała. Tak? Ja musiałam zrobić siku. Ojejku, co zrobiłeś, no.
A ja, no ty masz kulę, więc cię nie zabraliśmy. Dobra, siadamy. Mm, cyk, cyk, jak pamiętam. Czekaj, no. Cyk i cyk, okej. Okej, znowu musimy im dać to jedzenie i będzie dobrze. Serio chcecie jeść? Tak, ale nie chcemy pić. Nie? Na pewno, no a żartujemy, chcemy. Czekaj, no to proszę, napij się już, żeby nie mieliśmy aż tyle. Dobra, wy się już napiliście. Ty się też już napiłaś. Ty się też już napiłeś. I jeszcze też się już napiłam. Widzicie, jak ja to szybko na ogarniam. Ja umiem tak szybko ogarniać. Tak wszystko, wszystkie, wszystko, wszystkie rzeczy trzymaj. I nakładamy. Oj. Okej. Jeszcze jedna. Widzicie, że mamy tego zapas. Proszę. Oj. Fuj, ja nie chcę tego trzymać. Przestań, Nela. O fuj. Tego też. Nelka. Nie narzekaj, bo w ogóle poskarżę się twojej mamie. No dobrze, ale nie chciałam po prostu. Nakarmię cię sama, no bo nie chcę ci już ściągać kul. Proszę, sami dzisiaj was karmimy. Więc nie wiem, po co wam to dałam, ale no nieważne. O, sama zjadłaś. Brawo. Pochwalę się twojej mamie. Ej! Żartuję. Mm, no dobra. Pochwalę się. Dzięki pani. Okej, nieważne. Chodźcie już, dziewczynki i chłopcy oczywiście. Dobrze, proszę panią. Ktoś chce siku? Nie, na pewno nie ja. Dobra, to idźcie wszyscy już na drzemkę nocną. Mogę iść w kulach? No właśnie, właśnie nie wiem. Ale no idź, idź, idź. Dobrze, proszę panią. Okej, oni już poszli spać. To ja ich zamknę. Okej. Okej. Okej, um, już za chwilę rodzice powinni być, bo naprawdę. No. Cześć, ja jestem po mm, Emilkę i Nelę. Cześć, ja jestem po Julkę. Hej, ja jestem po mojego najukochańszego synka Szymusia. Aha.
Dzień dobry. Oj, dzień dobry. To widzę, że minuta i by już pani się spóźniła. Już idziemy po dzieci. Dobrze, czyli tak, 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 tak. Czyli ja z... Okej, szybko. Nela i Emilka. Nela, Emila. Chodźcie już, idziemy spać. Znaczy idziemy do mama. Tak, mamusia przyszła. Ja, ma nie ma. Hej dziewczynki, jak się bawicie? Bardzo dobrze. I pani po, Ju- po Julkę. Mhm. Julka. Zapraszam. Okej, Julcia. Mama. Tak, mamusia. A! Hej, kochanie. A ja po Szymka. Szymek, już idę. Szymuś. Ojejku, i został ten mały. Okej, mam nadzieję, że za chwilę przyjdą tam po niego. I proszę, Szymuś. Ekstra. No i obecność i teraz dziewczynki, no wszystkim się podobało. Dziękujemy, proszę. Okej, przyszłam po Kacpra. Halo? Dzień dobry, dzień dobry. O, ale masz ładną dziewczynkę. Dziękuję. Piękna. Ja po Kacpra. Kacper, spokojnie. Śpi? Tak, bardzo grzeczny był. Robi dużo kup. Chodź, Kacperek. To po mnie przyszedł chyba tatuś. A, tatuś. Hej, tata! Hej, Kacperek, co tam? Cześć, cycko. Jak ma na imię? Kiciu Mudziu. Powiedz. Ma na imię Igusia. Igusia. No dobrze, tutaj widzę, że mamy smoczek na moim zegarku. Jak fajnie wygląda. Ojejku. Wyglądacie lazy. Do widzenia, był bardzo grzeczny. Do widzenia. Okej. Muszę im wyprosić go. Bardzo fajne było z nimi, ale no, trochę się zmęczyłam. W sumie ja też. Przestraszę ich, bo już są. Dobra, jak wam się podobało przedszkole? Bu! Tato! Piotrek! Przecież by zawału dostaliśmy. A ja nie! <laughs> Ale było świetnie, tato. Ty już wróciłeś? No. A gdzie Maja? Poszła na drzemkę. Bo tak rano ją obudziłem, że mówi, że aż za rano. A gdzie są nasze pieski? No na górze, znaczy nasz jeden piesek. Okej, jeśli wam się podobało, to dajcie łapki w górę. No i na razie, pa!